Robimy unboxing rzeczy, które dostałam od cioci, która przyjechała z Anglii. Znaczy od mojej mamy, to jest mojej mamy ciocia. Ona powiedziała, że to jest dla niej, na nią za małe. Taka koszuleczka. I takie spodnie. Także dała mi 30 euro. I to troszeczkę tutaj otworzyłam, ale nie testowałam, także stójcie razem ze mną. Okej. Dobra, dobrze zabezpieczone. Naprawdę. O wow. Jezu, nie kłóćcie się. Nie dam tego rady otworzyć, naprawdę. Ja cały ten short poświęcę na otwieranie jednego opakowania. To taki piękny stitch tutaj was widzę. Ale spróbujmy sobie najpierw to. Może po prostu. A gdzie to ma zatyczkę? Ja się pytam. Patrzcie. To body. Jezu, to pachnie tak pięknie cukierkowo. Kocham to. Dobra, tutaj nic nie ma, także nie wiem. To już inaczej pachnie. I to już nie tak cukierkowo. Tak trochę srogo już tak. Patrzcie. Wam udowadniam, że ja się psikam tym. To pachnie tak kokosowo i to dosłownie jak Raffaello. Oh my god. Ale najładniejszy zapach to chyba ten albo ten różowy. Ten kokos to tak średnio mi siedzi. Także napiszcie, co myślicie i to tyle. Buziaczki, pa!